Ostatnie orzeczenia sądów, poczynając od Sądu Najwyższego, a kończąc na wczorajszym orzeczeniu Sądu Okręgowego w Krakowie, zdają się mieć istotny wpływ na to, co dotąd było przedmiotem roszczeń, ale także wielu nieporozumień, jeżeli chodzi o doniesienia medialne.
Wierzymy, że to uspokoi trochę te emocje, które były rozbudzone, ale także nadmierne oczekiwania klientów zaangażowanych we franki, którzy byli zwiedzeni także przez kancelarie prawne, które no niestety, muszę to z przykrością powiedzieć, wprowadzały w błąd swoich potencjalnych klientów, zachęcając ich do wchodzenia z bankami na drogę procesową, co nie jest najlepszym rozwiązaniem. Należy szukać porozumienia, zgody przy stole, wydyskutować optymalne rozwiązania. Banki rzetelnie zawierały umowy i rzetelnie się z tych umów wywiązują. Banki to są inne instytucje, to są poważne instytucje, instytucje odpowiedzialne, które działają zawsze zgodnie z prawem.
Rozumiem, że ku temu zmierzały uzasadnienia tych orzeczeń, które zapadły w przywołanych sprawach, ponieważ banki nie robiły nic innego, jak tylko zawierały umowy na podstawie obowiązującego prawa.
Absolutnie tak. Te wyroki sądów jednoznacznie potwierdziły, że postępowanie banków odpowiadało prawu, było zgodne z prawem bankowym, z kodeksem cywilnym i z innymi obowiązującymi w Polsce regulacjami. Natomiast wszyscy ci, którym wydaje się, że można wywracać pewne reguły, że można drogą marszów, organizacji marszów i protestów zmienić rzeczywistość, no niestety okazało się, że byli w błędzie, bo długi trzeba zawsze spłacać. Czym innym jest rozwiązywanie trudnych sytuacji, kiedy klient popada w pewne problemy. Wtedy jedyną drogą jest restrukturyzacja tego zadłużenia, ale aby osiągnąć tutaj dobry rezultat, trzeba siąść przy stole i rozmawiać. Rozmawiać z bankiem aż do skutku.
Skoro o sądach mowa, wydaje się, że innym źródłem istotnych nieporozumień były prowadzone przez sądy kontrole abstrakcyjne w odniesieniu do tak zwanych klauzul abuzywnych.
To jest dosyć skomplikowana sprawa, którą trudno jest w kilku słowach wyjaśnić, ale na tle tegoż powstało wiele nieporozumień. Otóż byli tacy, część dziennikarzy także, która wywodziła, że banki nie stosują się do prawomocnych wyroków sądów. Tu chodziło o wyroki, które były wydane w ramach tak zwanej abstrakcyjnej kontroli wzorców umownych, a nie konkretnych umów.
Banki w takich przypadkach, kiedy te wyroki były wydane, oczywiście zaprzestały stosowania w nowych umowach tego rodzaju klauzul. Natomiast w tych umowach, w których te klauzule funkcjonują, to dopiero sąd mógłby doprowadzić do ich unieważnienia w ramach tak zwanej kontroli incydentalnej, ale to tylko wtedy, gdy dowiedzione zostanie przez stronę przeciwną, przez klienta, że ta klauzula w sposób rażący narusza interesy konsumenta bądź dobre obyczaje i że nie była uzgodniona indywidualnie. Pamiętajmy o tym, że jest szereg przypadków, kiedy to klienci w trybie indywidualnym negocjowali warunki umów i w takich razach nawet taka klauzula traci ten przymiot abuzywności, czyli tej niedozwoloności.